Prezentujemy Państwu instrukcję montażu blachodachówek T U R i Modus Estetica. Zobaczycie Państwo ujęcia z montażu blachodachówek T U R i Modus Estetica. Obydwie blachodachówki montuje się w ten sam sposób. Przed montażem blachodachówki należy wykonać krycie wstępne z kontrłat i łat drewnianych cztery centymetry na pięć centymetrów. Odległość między łatami powinna wynosić trzydzieści pięć centymetrów. Przygotowana została podkonstrukcja z rynną na hakach nakrokwiowych z wentylacją z tyłu rynny, gwarantującą prawidłowy przepływ powietrza w okresie zimowym, kiedy istnieje ryzyko zalegania śniegu w rynnie. Wlot powietrza powinien być zabezpieczony siatką lub blachą perforowaną w celu zabezpieczenia przed gniazdowaniem zwierząt. Odległość między pierwszą a drugą łatą powinna wynosić dwadzieścia siedem centymetrów. Do pierwszej łaty przykręcamy deskę podwyższającą, na której zamocujemy pas nadrynnowy. Pas nadrynnowy wykonujemy z blachy płaskiej za pomocą giętarki. Następnie przygotowujemy w nim miejsce na kosz odpływowy i przykręcamy do przygotowanego wcześniej podwyższenia. Kosz odpływowy przymocowujemy do łat przy pomocy haftek. Deskę boczną zabezpieczamy wiatrownicą. Wiatrownicę przygotowujemy w taki sposób, aby nie nachodziła na rynnę. Przy montażu pierwszej linii dachówek należy wypoziomować arkusz pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do rynny. Linię układania pierwszej kolumny można zaznaczyć na łatach za pomocą sznurka traserskiego.
Do montażu blachodachówek panelowych zalecamy wkręty farmerskie premium o podwyższonej wytrzymałości lub wkręty Torx. Panele przykręcamy do łat, stosując wkręty w co drugim przetłoczeniu blachodachówki. Kolejne panele łączymy ze sobą od czoła za pomocą wkręcanych zszywek. Panele można zacząć układać także od kalenicy. W takim przypadku przed przykręceniem dołu panelu do łaty należy najpierw kolejny panel wsunąć pod spód. Panel przy okapie mocujemy od czoła do pasa nadrynnowego. Przygotowanie do montażu w rynnie koszowej należy zacząć od dokładnego pomiaru szerokości potrzebnych paneli. Następnie należy zaznaczyć na panelu linię cięcia.
Blachodachówkę należy ciąć za pomocą niblera lub nożyc do metalu. Nie wolno stosować do tego celu szlifierek kątowych, które podczas cięcia uszkadzają powłokę na brzegu blachy. Ewentualne nierówności można poprawić nożycami ręcznymi. Taka kolejność montażu została zastosowana przez naszych dekarzy. W przypadku blach panelowych optymalny efekt uzyskamy, mocując panel z dwóch stron na nakładkę lub z dwóch stron pod spód. Akcesoria blachy Pruszyński wyposażone są w uszczelki E P D M odporne na promieniowanie U V, zapobiegające przedostawaniu się wody i rysowaniu blachodachówki podczas montażu. Ławę i barierę śniegową montujemy za pomocą wkrętów o większej wytrzymałości, które są w komplecie. Podstawy ławy kominiarskiej należy mocować w najniższym punkcie profilu blachodachówki.
Ława kominiarska posiada specjalne regulowane kołyski umożliwiające jej wypoziomowanie. Przy wypoziomowaniu należy kołyskę mocno przykręcić do podstawy. Tak jak w przypadku ławy kominiarskiej, podstawę montujemy w najniższym punkcie profilu blachodachówki. Po przykręceniu podstaw montujemy między nimi poprzeczki. Dziękujemy za udział w filmie naszym dekarzom, panu Kamilowi Wilmanowi i Wojciechowi Rutkowskiemu z firmy Global Dach Białystok.